Kim jest Raggy the Doll, czyli tajemnicza postać, która ostatnio pojawiła się w internecie? Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Witam was bardzo serdecznie, a dziś na temat Raggy the Doll, czyli nowej tajemniczej postaci, która ostatnio pojawiła się w sieci. I to właśnie wy zalaliście moją skrzynkę odbiorczą na Instagramie. Swoją drogą zapraszam was bardzo serdecznie, tam też się można ze mną kontaktować. Postanowiłem bliżej przyjrzeć się lalce ze względu na to, że liczba wiadomości była naprawdę duża, a poza tym transmisje na żywo, które odbywają się na Facebooku, na fanpage'u Raggy the Doll, mają naprawdę dużą liczbę oglądających. Tajemnicza postać może wzbudzać dreszcze na ciele. Wydaje się być przerażająca, ciekawa i faktycznie temat jest dosyć interesujący, ale czy faktycznie jest się czego bać? Moją analizę i poszukiwania rozpocząłem od miejsca, w którym wydaje mi się, że trzeba było to zrobić, czyli od fanpage'a, na którym odbywają się transmisje na żywo, które ogląda średnio od dziesięciu, piętnastu do nawet dwudziestu tysięcy osób. To jest bardzo dużo. I to właśnie tam skupiłem swoje poszukiwania. Tam natrafiłem na zdjęcie, które dodano dwudziestego dziewiątego marca. I to właśnie wtedy wydaje mi się, że powstała postać Raggy the Doll. Oprócz fanpage'a, który jest kluczowy dla całej sprawy, postać posiada również Instagrama i od krótkiego czasu kanał na YouTubie, na którym nie ma za wiele subskrypcji, wyświetleń też nie jest zbyt dużo, ale jest jeden przerażający film. Postanowiłem troszkę poszperać w sieci o tej jakże interesującej postaci, ale po wpisaniu u wujka Google frazy Raggy the Doll, a przecież wujek Google wie wszystko, nie wyskoczyło mi nic oprócz Wikipedii i informacji na temat tego, że Raggy the Doll to była kiedyś postać z jakiejś bajki, która była popularna w latach osiemdziesiątych czy tam dziewięćdziesiątych. To już wzbudziło moje podejrzenia. Nie ma się co poddawać, przecież wujek Google również może się mylić, ale przecież mamy Reddita, czyli największe forum internetowe, które w sumie powstało od wielu lat, jest tam praktycznie każdy temat, który istnieje w sieci, jest tajemniczy, więc wpisałem Raggy the Doll, Reddit i nic. No właśnie, nic. Krok drugi. I nie ma nic.
Moje podejrzenia zaczęły już być dosyć dziwne, bo jeżeli nie ma nic na temat żadnej postaci, czyli internet nie interesuje się tą sprawą, to znaczy, że coś tu musi śmierdzieć. I faktycznie tak jest. Postanowiłem więc wrócić na fanpage lalki, bo może tam znajdę jakieś ciekawe informacje. I znalazłem. Po wejściu na stronę, a dokładnie w zakładkę informacje, znajdziemy wiadomość o tym, że postać jest tak naprawdę aktorem z Północnej Karoliny, a dokładnie z Woods of Terror. Znajduje się tam nawet hashtag Woods of Terror. Ale czym jest Woods of Terror? Po wejściu na profil na Instagramie Raggy the Doll trafiłem na bio, w którym oczywiście znajdują się również cenne informacje. osiem tysięcy osiemset obserwujących. To nie tak dużo, biorąc pod uwagę sam fakt, że na Facebooku transmisję ogląda jakieś piętnaście dwadzieścia tysięcy osób. Ale przejdźmy dalej. Na profilu ponownie natrafiłem na hashtag Woods of Terror. To nie przypadek, ze względu na to, że takowy hashtag znajduje się nawet pod każdym zdjęciem na Instagramie. Postanowiłem zagłębić się bardziej. I bardzo dobrze. Trafiłem na profil The Woods of Terror, który okazuje się profesjonalnym domem strachów w Północnej Karolinie. Nawet dokładnie przeglądając fanpage Raggy the Doll na Facebooku możemy znaleźć zdjęcie, na którym znajduje się kubek z Woods of Terror. Przypadek? Nie sądzę. Podsumowując, można powiedzieć, że Raggy the Doll to kampania reklamowa Domu Strachów, który znajduje się w Stanach Zjednoczonych. I wielkie brawa dla twórców, bo naprawdę zasługują na pochwałę. Mimo wszystko nie jest to klaun z Koszalina, nasz poczciwy, rodzimy klaun. No i nie jest to oczywiście tak e, nahypowane, jak wcześniej w marcu w zeszłym roku zrobił to klaun. Możecie poszukać w sieci informacji na temat tego wszystkiego, ja to znalazłem w jakieś pół godziny, myślę. Spokojnie możecie poszukać, ale jeżeli chcecie przekazać ten film dalej, by nikt się nie bał albo chciał wiedzieć, o co chodzi z tą całą postacią, to możecie udostępnić i zostawić łapeczkę w górę. Będę wdzięczna, jeżeli chcecie więcej materiałów, chcecie oglądać te materiały, to zostawcie proszę subskrypcję, zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco. A ja jeszcze zrobię dzisiaj live'a o godzinie dwudziestej pierwszej na YouTubie, także was również zapraszam. Pogadamy sobie na temat tej całej postaci, pooglądamy sobie filmy, zdjęcia. Myślę, że będzie ciekawie, dlatego zapraszam. Dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!